Divine, witam na moim kanale, witam i zapraszam. Zodiakalne, ascendentalne i księżycowe raki na październikowy rozkład ogólny. Rozkład ogólny, gdzie zobaczymy, jaka energia do Was zmierza, jakie wyzwanie stoi przed Wami, jakiego rodzaju uwagi, porady może tutaj za moim pośrednictwem zechcieć przekazać dla Was tarot. Ja kartę już potasowałam i oczyściłam i zaczynamy. Sytuacja na ten miesiąc, jakie wyzwanie stoi przed Wami, co do Was idzie, co jest na przeszkodzie, z czego to wynika, jakie są przyczyny. Tak. Co odchodzi do przeszłości, jak ma wpływ, co jest Waszym celem, połowa miesiąca, czyli pierwszy taki konkretny etap. Wy do tego wszystkiego, Wasza tożsamość, Wasze głębokie potrzeby, otoczenie, zagrożenia, szanse, wynik końcowy, rada. Ok. Do tego czytania. Cztery buławy. Cztery buławy to jest karta, no taka, powiedziałabym, spójna z Wami, bo to jest karta takiego świętowania rodzinnego, powodów, nie wiem, przeprowadzki. To jest też karta takie, taka mocno socjalna, jakby spójna z Waszą energią, bo Wy dbacie o korzenie, dbacie o, o rodzinę, dbacie o pewną taką regenerację wartości. O, tak ta karta jest, jest spójna, jest spójna z Wami na ten miesiąc, więc jeżeli są takie Wasze potrzeby, to bardzo dobrze, bo mamy miesiąc październik, czyli miesiąc, e, którego patronką e, jest Wenus. Wenus to są nasze potrzeby i szczególnie takie, żeby móc je realizować. Wenus. I uwaga, tu nie zaczynamy od Wenus, bo, bo zaczynamy od Królowej Mieczy. Królowa Mieczy, racjonalna ocena sytuacji, podejmowanie decyzji nie, nieemocjonalnych, ale zarazem osoba mm, taka przedsiębiorcza przede wszystkim, mądra, doświadczona yy, i to jest, jeżeli to jest Wasza energia, tak, bo tutaj, tutaj płeć to nigdy nie, nie jest jakąś taką jeden do jeden, yy, no to tak powiem początek taki jasny i, i klarowny, bynajmniej czarno-biały, tak? I wyz- jakie wyzwanie? Cesarz. Cesarz to jest, to jest autorytet, przepraszam, to jest, to jest wpływ, to jest osoba solidna, to jest osoba O takim rzeczywiście, tak powiedziałam, dużym autorytecie, wsparciu, takiej pełni władzy, czy taka kontra. Tu jest żywioł powietrza, tu jest, tu jest cesarz, to jest, to jest baran, ale tutaj to, to, to jest oczywiste, że tutaj wcale nie musi chodzić o to, że osoba spod znaku barana będzie dla Was wyzwaniem w tym miesiącu, tylko bardziej chodzi o też wpływ, to może być wpływ władzy, wpływ jakiejś instytucji, to może być wasz szef, wasz nie wiem, ojciec, partner, który tą, tą, tą swoją władzą, władzą i autorytetem i, i przede wszystkim być może są to też zasoby tej osoby, one mają wpływ na, na waszą sytuację w tym miesiącu. Dobra? Jakie są przyczyny tego wszystkiego, podstawy? No i też czwórka, i to czwórka mieczy. To jest, to jest, yy, to jest energia takiego, no, no przede wszystkim zmęczenia, tak? Takiego, powiedziałabym, palenia zawodowego. To, to akurat tym przyszło do głowy. Czasem może mówić o takiej monotonii. Palenie zawodowe to jest ta monotonia, ale też o, o potrzebie regeneracji, tak? O, o potrzebie, mm, bo, potrzebie jak gdyby takiego uspokojenia myśli też i takiego racjonalizmu, tak? Może tak być, że tutaj to jest wasza energia, wy chcecie coś chcecie sobie poukładać, chcecie po prostu mieć jakąś taką klarowność podejmowania decyzji, takie, takie poczucie też bezpieczeństwa, a, a wpływ tej osoby, no to ona jest w pozycji prostej, więc ja chcę powiedzieć, że on jest, e, możecie liczyć na wpływ taki pozytywny tej osoby, ale ta osoba może być, jeżeli to jest na przeszkodzie, tak, no to może to być osoba, która mm, w jakiś sposób utrudnia e, Wam, mm, utrudnia Wam takie racjonalne i komfortowe funkcjonowanie. Ok, co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ? Rycerz mieczy. Rycerz, rycerz mieczy to są jakieś tam gwałtowne, to może być energia oczywiście osoby jak najbardziej. Osoby o takiej szybkiej, gwałtownej, osoba, która szybko podejmuje decyzje, kieruje się tak jakby ściśle tylko własnymi potrzebami. Mhm. I, i ta osoba to dynamicznie działa, działa bardzo dynamicznie, nie ogląda się do tyłu. To może być też, może być jakaś sytuacja konfliktowa. To może być jakiś spór, jakaś, jakaś, jakaś kłótnia, jakieś nieporozumienie.
No, duże sprzężenie takich, takich, no, jeżeli bym to miała powiedzieć w sytuacji negatywnej, to, no, to rzeczywiście takich energii konfliktowych i, i wywołujących te zamęt. O, dokładnie tak. Dobrze, a teraz tak, co jest w Waszej głowie? W Waszej głowie jest... <laughs> W Waszej głowie, no, mam nadzieję, że nie jest kuszenie, albo jeżeli chcecie kusić, no to mam nadzieję, że jest to e, zracjonalizowane i wynika z Waszych potrzeb i wiecie, w jakim kierunku dążycie, ale może w Waszej głowie być to, że, że czujecie się, czujecie się e, w jakiś sposób tutaj skrępowani, czujecie się, e, bo tutaj patrzę na tego cesarza, tak? E, czujecie się przemęczeni, czujecie się, no, powiedziałabym, można powiedzieć, sfrustrowani. To może być też taka karta autoagresji, czyli karta mówiąca o takich wewnętrznym, powiedziałabym, zniewoleniu, wewnętrznych jakim dyskomforcie, który no, wpływa na, na wasze, na wasze samopoczucie. To może być też jakby taka brak, brak pewnej takiej e, wizji wyjścia z jakiejś niekomfortowej sytuacji. E, Okej, dobrze, połowa miesiąca. Trzy monety. Trzy monety w połowie miesiąca to y, tutaj mogłabym mówić o, ta karta może mówić y, o energii takiej związanej y, z jakąś sytuacją zespołową, tak, że, że wchodzicie, nie wiem, w jakiś tam konkurs, w jakiś tam projekt, coś na poziomie materialnym się wydarza, co powoduje, że macie możliwość współpracy z ludźmi, coś się dzieje, być może, że, że z tego wszystkiego będą jakieś pieniądze, tak, będą jakieś zasoby materialne, będzie jakiś finał namacalny, tak? Dobrze, a zobaczmy teraz w takim razie, co jest w, jakby w naszej tożsamości. No potrzeba zmiany, potrzeba wyjścia, wyjścia z jakiejś sytuacji stałej, tak, i wejścia w coś nowego. Kochankowie to też wielkie arkana i to proszę bardzo, sympatyczniej się patrzy na kochanków niż na tego diabła. Też potrzeba jakiegoś wejścia w nową, w nową relację, ale to może być też nowa praca, to tutaj z tej, wychodząc z tej jakiejś tam skorumpowanej czy skrępowanej sytuacji, w której jesteście, oczekujecie czegoś nowego, czegoś lekkiego, czegoś świeżego, czegoś tak, powiedziałabym, mocno budującego, jak ta karta tutaj.
która była w tle tego czytania, takiego kreatywnego, spójnego, radosnego, dające podstawy do, do wspólnej zabawy. Okej, dobrze, jakie jest otoczenie? No cesarzowa, tu był cesarz, to jest cesarzowa. Tak, czyli w otoczeniu, to otoczenie teoretycznie jest wspierające, ale tak, otoczenie może być też, jest, jest, jest władcze, tak? I pytanie, czy to władztwo dostarcza Wam takiego zasobów, których możecie korzystać. To jest jakby w pozytywie, ale też może tak być, że to otoczenie narzuca Wam kolejną jakąś opcję, która nie do końca jest z Wami spójna. Zaraz zobaczmy sobie, co jest zagrożeniem, a co jest szansami, tak? I wynik końcowy rada. Dobrze, więc teraz tak, zagrożeniem jest dziesięć buław. Mhm. dziesięć buław jest to karta mówiąca o tym, że to jest jakieś przemęczenie, to jest jakieś przepracowanie, branie na siebie za, za dużo, tak? Branie na siebie du- dużej ilości zadań, branie, obciążanie siebie. Mhm. I teraz zobaczcie, a co jest szansą? Pięć mieczy. Pięć mieczy i to jest, to jest, to jest niełatwa energia, bo to jest energia mówiąca o takiej... Mm, tutaj musicie sobie jakby zastanowić się, zatrzymując się wobec tej całej sytuacji, kiedy macie opcję przeciążania siebie, jakby z, no powiedziałabym, wyczerpywania swoich zasobów, a, a o to nie jest trudno w sytuacji, kiedy już tutaj w podstawach jesteście zmęczeni. Z czwórki mieczy wchodzicie w piątkę, w piątkę mieczy. Piątka mieczy to jest takie jakby zracjonalizowanie tego, czy to, w co się angażuję, jest, jest warte tego, czy odchodząc w, z tymi dwoma mieczami ugrywam, wygrywam dwa miecze, czy to było, czy to była warta, warta gra tego wszystkiego, tak? Czy to o to mi naprawdę chodziło. I teraz co się dzieje, jeżeli chodzi o wynik końcowy rada? No tutaj, jak patrzę na tego diabła, gdzie diabeł to są nasze potrzeby, to są potrzeby, to są takie pierwotne instynkty, takie powiedziałabym manipulowalne, tak? Czyli coś, co po prostu ulegamy pokusom. A tu macie osiem mieczy, jeżeli chodzi o takie podsumowanie tego miesiąca, wynik końcowy rada, to jest takie poszukanie rozwiązania w momencie, kiedy tak jakby jest, jest jakaś opcja, ta opcja jest, jest trudna do zapewne racjon, tak jakby w pierwszej chwili do zobaczenia, tak? Natomiast poziomu i takiego intuicyjnego, takiego zagłębienia się w sobie jest, jest możliwa, czyli wyjście z jakiejś sytuacji, jak, jakaś, wyjście z jakiejś, <laughs> tak jak widać tutaj, pułapki, Drogą, drogą intuicyjnego poszukiwania rozwiązania jest opcją na ten miesiąc. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o przekaz dla osób spod znaku Raka na miesiąc październik. Zadbajcie o poczucie własnego bezpieczeństwa, równowagi i Wasz status szczęścia. Wszystkiego dobrego, Destiny Divine. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału.